Dzień dobry. Proszę zobaczyć, jak jest przygotowane podłoże. Dzisiaj będzie sianie trawy. No, chopok się postarał, prawda chopok? Mówię jak na lotnisku.
No zaraz będzie helikopter lądował.
No, aż strach, wiesz co? A może ty na takiej wędce byś mnie tak, wiesz co? Albo aż strach deptać tutaj, znaczy strach, szkoda. Dźwig długi i takim z takim, no, z dobrym obciążeniem z tyłu. Żeby miał dobry balast. A i tak tutaj się ktoś wyrąbał, widzę. Kto tu się wyrąbał?
Nie.
To on tak... Kunolis tak kur... nory kopie? Patrz, skubaniec. No on tu nam popsuje robotę. Dobra, bierzemy się. Dzisiaj taki dzień porządkowy, robimy porządki, wywozimy niepotrzebne graty. Głównie takie drewna, które zostały po budowach, to chopok u siebie zutylizuje w piecu. Resztki materiałów, które chopokowi się przydadzą. Prynty zbrojeniowe, które są mi niepotrzebne, a chopok zamierza się rozbudowywać, to mu się to przyda. Także wszystko to musi od tamtąd dotąd zniknąć. I tu też będzie siana trawa. Zamawia... Nie dogadaliśmy się ze sprzedawcą, chcieliśmy inną trawę. Chopok chciał taką. No, ale przyszła taka. No i taką zasiejemy. Myśleli, że zrobimy biznes życia. Nie no dobra, ja je sobie robię. Padła decyzja, żeby zasiać taką trawę i taki siewnik. Chociaż chopok i tak uważa, że to jest zły siewnik, bo nie ma nie ma takich lejków jak taki poznaniak, ale może pójdzie. To co panie, idziemy robić próbę? To może wypijemy sobie po orężaczce? Chyba że kawusie zrobię, ale nie. Orężatka. Proszę?
Cały czas na okrągło łaziłem.
Trzeba park maszynowy zimą odrestaurować. Wasze zdrowie. A co panie mamy na śniadanko? Co tam zrobiłeś? Jak nie ma nic, jak coś wyciągasz?
Sama koło.
No to dobra, panie, jedz śniadanko, ja idę próbę zrobić.
Kurwa, ja myślałem, że pieniędzy mi starczy.
Panie, stal podrożała. No co ty tam, gówno wielkie, kupiliśmy tej stali i tysiąc złotych wyszło.
Chodzi o to, że ja chciałem, ja chciałem sobie jeszcze kuźwa leki kupić, bo wziąłem ten.
A ile jeszcze macie pieniędzy? A co, nie starczy ci na leki?
Tak, to jeszcze żeby kupić. Kurwa. Tego biowitalu nakupowałem chyba z cztery czy pięć butelek. Nie starczy mi kurwa do końca roku.
No.
A to babka się narobiła.
No i dobra. Zrobimy próbę. Na tym mniejszym kawałku.
Po prostu.
Co, najpierw pompujemy już, czy jeszcze chwilę?
Yy, no ja podjadę tam.
Teraz?
No chwilę jeszcze.
No, no to dobra, ja zrobię próbę.
Yy, nie, ja osobno schowam to. Zrobię sobie, zrobię sobie tak jak robiłem.
Dobra, sporo tej trawy. No, uwaga. Będzie leciało, czy nie? Nic nie leci? O, o. Nic? Nic? Nie działa. Może to więcej trzeba otwierać? Zobaczymy. Raz, dwa, trzy. No coś leci. Na oko, kurde. Najwyżej się dwa razy zasieje i tyle, no. Dobra. Dobra. Sianie trawy. Ujęcie pierwsze. Najwyżej będzie, będzie poprawka. Dobra. Jezu, omijaków nie robić. Dobra, coś się leci. O Jezu, żeby nie za dużo znowu. Wiecie co, ja wolę to pchać. Będę lepiej widział.
Chyba za dużo ucieka. Na szóstkę wezmę. Na szóstkę zobaczymy. To tylko się tak wydaje, że to jak się ogląda filmik, że to takie proste, ale to nie musi być takie proste. I co, jak mówicie, będzie dobrze? Kurczę, trochę się martwię. Dobra, lecę też na krzyż. I tak. I tak. Nie no, coś tam leci. Powinno być dobrze. Tu wkoło tych to tak ręcznie. Dobra, ja robię tym systemem, później się odzywam, pokażę wam efekt mojej pracy. No tak ustawiłem mniej więcej na oko, że powinno starczyć, chopok, tak na... Gęsto, ja się bałem, że rzadko jest. To ja mogę zmniejszyć trochę.
Kurwa mać, człowiek! Goście!
Tak? Możesz wałować, co? No jak to wygląda twoim zdaniem?
Ja pierdolę, co ty tu starczyśmy na całość?
No tak chyba starczy. To zrobimy na sześć. A najwyżej mogę zmniejszyć na cztery. Uważaj. Bo na cztery mi się wydawało, że nie leciało nic.
Zobacz, jaki gęsty.
Co? Ja bym wolał, żebyś najpierw tym, a później tamtym po powałował, co?
Tak, bo tam to chyba mocno być.
Nie, bo to trzeba ubić konkretnie i szczególnie przy krawężnikach. Chyba że ja bym usiadł na tą tregrę.
Tak, jeszcze czego?
Dobra. Ja zmniejszyłem troszeczkę wysiew, yy, siłę, znaczy siłę, nie wiem, skalę siewu. Tam trochę mniejszą, ustawiłem tu na cztery. I tak mi się wydawało rzadko, rzadko, ale to nie, gęstawo jest. I żeby starczyło tej trawy, to będę siał na cztery. Może dobrze by było siać na, tutaj na skali na sześć, ale jednorazowo. A jak ja sieję na krzyż, to na czwórkę. Jak tam synek pojechał? Nie, jeszcze się z mamusią żegna. Także synka trzeba będzie odwiedzić. I przy okazji do tego naszego kochanego może Jarka zajadę. Bo już trzy lata do chłopa jadę, a teraz się syn przeprowadził koło niego, to będzie okazja. Dobra, lecimy dalej. O, i robota idzie. I później się popodlewa i będzie fajnie. Dobra. Trzy, cztery. Idzie. Poszły konie po betonie. Dobra. Dobra, tu polecimy może po krawężniku do końca. To teraz, żeby nam się nie pomieszało, to będziemy jechali sektorami. No każdy ma, każdy ma swój sposób jakiś wysiewu. Najważniejsze, żeby efekt finalny był zbliżony do wszystkich typu rozwiązań, jak gdyby zasiewu danego. Chopok to jeszcze raz przegrabia po wysiewie takimi grabkami do liści. Starczy, panie, bo nadgodliwym, wiesz, nie ma co przesadzać.
Tak, tak, tak.
Tak jest idealnie.
Nie.
Przygrabione, przywałowane i...
To nie jest, to nie jest.
Ja wiem. Staram się wysiać z kilograma trawy czterdzieści metrów kwadratowych, tak jak jest zalecane, ale... Ale chyba wysieję z kilograma niecałe czterdzieści. A ciort.
Już mi się mylą te ślady. Czasami. Naj, najważniejsze, żeby nie było omijaków. No ale po to jeszcze chopok przegrabia tymi grabkami ewentualne, żeby ten wysiew może był taki równomierny, troszeczkę przykryje te i zaraz delikatnie się będzie podlewało. I pomału, pomału w końcu coś, coś tu będzie rosło. E, jeszcze nasionek zostanie tam na płot. Bo my żeśmy liczyli też tutaj to pod parking te nasiona. Tu jednak nie będziemy siali trawy, tylko tu będzie utwardzone jeszcze. Myślałem, że braknie, ale nie braknie. Także jeszcze zostanie nasionek za garażem pod płot tam. Fajnie. Chłopakowi też się robota podoba. Aż żałuję, że tak mało jest do grabienia. Ale troszeczkę jest praktycznie za gęsto jest zasiane. Faktycznie, bo ja sieję na tym siewniczkiem na piątce, ale przy dwukrotnym sianiu faktycznie to czwórka byłaby prawie że idealnie, ale ciort, niech będzie gęściej. Może za gęsto też niedobrze, ale, ale niech będzie. Także udało się, trawy starczy. Raczej. To ja kończę to siać. Już mam praktycznie w jedną stronę posiane, kończę wzdłuż i pomogę chopokowi wało. Panie, skończyłem, starczyło. Jeszcze zostanie nam to tam. Może troszkę tam braknie, ale no trochę zostało. Może starczy. Idę to do garażu, przesypię, bo tutaj wieje bardzo. Tak, panie, trzeba zawiązać. Proszę? A co, robaki trawę lubią? Dobrze, panie. Sypie się.
Czy faktycznie jest trawa, trawa nierównie, czy, war, czy, czy na przykład warto przepłacać czasami? Ja to wziąłem taką średnią, taką trawę, nie najtańszą, nie najdroższą, taką średnią cenową. Ale ciekawe, czy ta najdroższa, a jest taka trawa na suszę też, tak ciekawe, czy to faktycznie tak jest, czy tylko opakowanie. Dobra, wyjeżdża to tutaj. Mm. Siadaj pan. O, jak ładnie. Panie, mogę wałować, czy nie? Nie? A tym drugim wałem?
Też nie.
Aha.
Dlatego najpierw pojedynczy, tym cienkim. Najpierw trzeba pchać, bo tak to ślady się robią.
Aha, ty chcesz, żeby tak śladów nie było?
Chyba drugi będzie.
No to, no to ja będę podlewał, idę, tak? Delikatnie, tamto już. To co zaś...
Kurwa. A tu szamba.
Nie, z kranu, to pierwszy raz z kranu, drugi raz szamba. Jak ktoś byłby zainteresowany, jak to działa, to tak. To tu jest taki jak gdyby pierdzielnik, który się obraca razem z kołami. I tu po prostu w zależności jak ustawimy sobie mocność otwierania tutaj od spodu. Aha, o. Takie ząbki są. I tędy wylatuje trawa. Od, w zależności od ustawienia. Tu jest taka skala od zera do dziesięciu. Dobra, trzeba to wydmuchać maszynę. Dobra. Gotowa do następnej pracy. Trawa posiana. I podlana. I powałowana. Niech rośnie. Zobaczymy, jakie będą wschody. Wilgoć jest. A co to takie kulki? Białe? Wiecie, co to jest. Wapno. Tutaj po prostu mieliśmy początkowo, bo tu było za niskie P H, kupić gumę Orbit, ale drogo by wychodziło i posialiśmy wapno.
No bo guma Orbit podnosi P H, nie? <laughs> Nie, nie, przepraszam. Guma Orbit to zmniejsza P H. Chyba. Czy jakoś tak, dobra, mniejsza z tym. Miałem jechać do Chopoka, zawieźć te wszystkie jego graty. Część jest jego gratów, część po prostu powstała w wyniku tutejszych prac prowadzonych. Ale chłopak mówi, że dzisiaj nie przyjeżdża, bo zmęczony. Rano, żebym przyjechał, no to rano pojadę. Także zestaw przygotowany. A ja co? A ja sprzątam, kurwa. Tylko sprzątam i sprzątam i sprzątania końca nie widać, ale już, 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 już. Tutaj ten temacik burdelik opanowany, tutaj też zbier... Pamiętajcie, że tu powiesiłem słuchawki. Jakbym szukał później. Kiedyś to by się też, jak się sprzątało, to nawet taki słabszy złom się wyrzucało. A teraz, kurczę, molo, tak ten złom, ogólnie metal jest tak drogi, że każdy teraz kawałek metalu na wagę złota. Ja muszę sobie zbić jakąś taką drewnianą skrzynię i wszystkie takie, takie niepotrzebne rzeczy, takie o, takie coś, to mi się nigdy nie przyda. Popychacze, szklanki Actros M P trzy i M P dwa. Popychacze zaworów, one są też już do wyrzucenia. No i tak o, muszę się ogarnąć dzisiaj, muszę tak w miarę posprzątać. Jutro rano pojadę do Chopoka. W czwartek jadę w trasę. Także każdy dzionek wykorzystuję maksymalnie. No i co, muszę się brać za moją perełkę, jeżeli chodzi o ciężarówkę. Muszę się odrestaurować w miarę. Tam jest do zrobienia przód po puknięciu w sarnę. No i ją troszeczkę korozja bierze, a poza tym, a i ogólnie układ napędowy sprawdzić. Yy, tarcze to były wymieniane dwa lata temu, to jeszcze będą dobre, ale klocki mogą być już do wymiany. Tam jest bardzo skorodowany tylny most. I kupiłem, wiecie co, zobaczcie. Taki pneumatyczny zbijak rdzy z tymi takimi igiełkowy taki, jak gdyby. Guzik nie firma, ale może wytrzyma, bo wiecie co jest najważniejsze w, w, w pneumatycznych urządzeniach? Najważniejsze jest to, czy to jest produkt markowy, typu, nie wiem jaki jest markowy. Nie. Wapko? Nie, Wapkę to zawory robi. No mniejsza z tym. Jaka firma?
Przede wszystkim, co jest najważniejsze dla takich pneumatycznych urządzeń? Smarowanie. Jak smarujesz, to i będą i takie, i taki ja to długo wytrzyma. Tutaj ten klucz też nie jest markowy, tylko jakiś chiński, ale jest smarowany regularnie i kręci koła. I tak samo jest z innymi urządzeniami pneumatycznymi. Używać, lać olej. Będziecie smarować, to i zwykłe na narzędzia będą też długo wytrzymywały. A jak kupicie nawet markowe narzędzia i nie będziecie wstrzykiwali mu co trochę parę kropel oleju, to i markowy się zajedzie. Także tak to wygląda. A tutaj rdzy trochę jest na tym tylnym moście. Mi się wydaje, że, że to się zbije. Kurczę, muszę poszukać. Gdzieś zgubiłem baterię od GoPro. Może gdzieś tu w busie znajdę. Trochę go uporządkuję. A tutaj, tutaj wszystko wszystkim. Ale o, ten most jest skordowany. Wiecie co? Bo ja te auto kupiłem mm, jakoś wiosenną porą, a te auto postawili na parkingu zimą wczesną. I ono dziś jeździło, widać, na Skandynawię. O, zobaczcie, jakie płata rdzy. Muszę to całą tą rdzę pozbijać i zabezpieczyć ten tylny most. Gdzie indziej tak rdzy nie ma jak, jak ten tylny most, bo tutaj chyba najbardziej zbiera. A wiecie co? Te auto musiało jeździć w Szwecji albo gdzieś w krajach Skandynawii. Może nawet i w, Pol- nie, w Polsce wtedy aż tak, tak nie padało akurat. A może? No nieważne, ale gdzieś po zimie, gdzie było sypane agresywnym środkiem yy, po prostu na asfalty. I te auto było kupione od komornika, nie od komornika, a od leasingu. I po prostu leasing zabrał, bo firma transportowa zbankrutowała i te auto stało z dwa trzy miesiące po zimie i to było niespłukane. Wiecie co? Tak. Niespłukane. A auto jak nawet jest jeżdżone zimą, to wiecie, dzisiaj pada śnieg, <laughs> a później za trzy dni wjedzie w kałużę albo gdzieś tak owieje i tą, tą sól i tak dalej, to jest inaczej. A to gdzieś kurna jeździło, gdzie było intensywnie sypane albo nawet lane tym środkiem chemicznym, który żre tą, ten śnieg na drodze i było postawione. I to, to tak stało ze trzy miesiące i te trzy miesiące wystarczyło, żeby kurde tak zjadło tylny most. Nie pomyśleli, żeby kurna wjechać na myjnię i opłukać, zanim to postawią. Później Rafał przyszedł, auto kupił, tak jeździł, ale to wiecie, już jak ogniska y, powstały, to już te korniki bez, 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 to już to kurna wcinały cały czas, także tylny most jest koniecznie do ogarnięcia.
Ale to sobie zrobimy osobny odcinek na temat Mercedesa. Co myślę o Mercedesie? Plusy, minusy. Kurna, chciałem rzucić za płot, ale się powstrzymałem. Przecież nie jestem, kurna. <laughs> Nie powiem gdzie. <laughs> Dobra, nieważne. Ale to w sumie to minerały, rdza, żelazo. Dobra, jutro pojedziemy na złom, to ten kawałek też sprzedamy. O, kropi. Jak fajnie. W końcu się cieszę, że deszcz pada. A wiecie czemu? Bo mi tam trawę podleje. Dobra, moi drodzy, to co? Na dzisiaj tyle. Jutro śmignę do chopoka z tym. Na razie. Do następnego, cześć.
Co się nabiłem?
No, babcia jeszcze nie woła.
Nie rozumiem.
Babcia jeszcze nie woła na kawę. Te druty tak pomieszałeś. No tam, tak pokrzywione będą zaraz.
Dobra.
Jesteśmy u chopoka. Chopok zrzuca. Ciapek odpoczywa. Dobra. Bajo.